Ja nie lecę, był na randce z inną, więc ja się jestem obrażona.
Kasia, nie przywitasz swojego chłopaka?
Ja nie, kto weszedł? Kto?
Ty, a co on taki objęty? A co on taki objęty idzie?
O. Mówiłam, nigdy nie mów nigdy.
Znacie ich?
Tutaj się bardzo szybko wszystko zmienia.
Ej, Tom, znasz ich?
A co to za posiadóweczki?
Hello, hello.
Co to za willa na glampie?
A kim wy jesteście?
Słuchajcie, nie ma ciebie, to ja tutaj, wiesz, rządzę trochę, no.
No.
Czuję się jak u siebie.
Cześć, robaczki.
Cześć.
Co tam u was słychać?
Hejka. Jak pasujecie do siebie w ogóle, tak jak się patrzy.
Ale stylóweczki doskonale dopasowane.
Troszkę poczułam się zazdrosna, jak widziałam Tomka z Magdą, jak wrócili z randki, bo no tak wyglądało, jakby tam się troszeczkę coś tam zaiskrzało. No i oczywiście ja bym chciała pójść na randkę.
Dzisiaj ja z tobą śpię do czwartej. Nie. Moja kolej.
Obawiam się, że mogło się coś więcej wydarzyć między Tomkiem a Magdą podczas randki. No ale to się dowiem od Tomka.